O, mały paw chodzi po boisku. Takie mają piękne boisko. I tutaj uwaga, szkoła niczym Hogwart. Wygląda jak zamek. Przejdę może do drzwi, które są mostem zwodzonym. O, to są drzwi do szkoły. Tak wyglądają. O, i paw idzie do szkoły. <laughs> Paola, the pe- peacock is coming to school. <laughs> O, proszę bardzo. No, przyszedł się uczyć. O, znalazł jakiegoś okruszka z kanapki, z lunchu. Tutaj taki piękny żółw. To jest śmietnik właściwie. A tutaj piękna szkoła. Piękne. O, drugi, drugi paw. Palmy w szkole, czemu nie? I proszę, jaki piękny zamek. Idę jeszcze do fontanny, która jest też imponująca. O, tutaj dzieciaki mają taki plac zabaw. Pięknie, prawda? Mua!